Było trochę przerwy, ale nie znaczy, że nic się nie działo. Pogoda była do dupy, więc się robiły takie rzeczy, to się dało zrobić w garażu. Potem to się zmontuje i się wrzuci, na razie nie ma kiedy. Teraz jest parę dni w miarę, więc trzeba się wziąć za blacharkę. To, co z wierzchu wyglądało ładnie, od środka nie wygląda już tak ładnie. To się postarał tylko tam, gdzie było widać, albo było tu kilku blacharzy i każdy robił jak umiał. Nie każdy umiał. To jest ta dziura do środka. To będę próbował kupić kawałek takiej podłogi aż dotąd. Ale to później. Na razie trzeba zrobić tak, żeby belkę przyczepić, postawić na kołach. Czyli to, co i kurde to. Bardzo bym nie chciał wyciągać zbiornika, ale chyba się nie uda. Bo tu mocno przeszkadzają przewody. Mimo że diesel, to jednak przy dzisiejszych cenach paliw lepiej, żeby ta ropa się nie zapaliła, bo kurde, nawet jak tam jest 10 litrów, to kupa pieniędzy.
I przewód hamulcowy chyba też trzeba będzie zmienić. A te boczne na pewno, ten chyba też już. Paliwo się leje już z pół godziny w tempie zajebistym. I tu wychodzą następne fajne rzeczy. Ale jeszcze nie jest całkiem tragicznie. Jest do czego przyłapać. Tu super patent, wkręt w blachę. Niby jeszcze jest cała, ale od spodu już idzie. Ale to najpierw jak na kołach będzie stał, dopiero się potem to zrobi. Wyjąłem antenę. Myślałem, że jest automatyczna, ale nie jest. Ale tu już jest. Bardzo nieładnie. Ktoś już tu coś próbował.
Co gorsza, oglądałem parę takich Mercedesów na złomie, na szrocie i wszystkie mają ten kawałek błotnika w podobnym stanie, jak nie gorszym. Także nawet nie ma z czego tego wyciąć, żeby łatę wstawić. Paliwo zeszło, nawet dychy karnisa nie zapełniło. Także nie będzie szaleństwa gdzieś zaraz wieczorem po ulicach na zdobycznym paliwie. I ktoś wie, jak to się wyciąga? Bo ja nie. I jeszcze jeden króciec z sitkiem i w zbiorniku fajne rzeczy były na dnie. Nie wiem, co to jest, ale nie chciałbym czegoś takiego wozić w swoim samochodzie. W zbiorniku przynajmniej. I mamy go. Poza wieloma minusami umiejscowienia zbiornika w środku w samochodzie jest plus taki, że nie koroduje. Jest ładny, czysty z zewnątrz przynajmniej.
O. I chyba do mycia. Swoje lata już ma w sumie. Ciekawe, czy to nie będzie ciekło. Nie będzie, uszczerbne jest. Myślałem, że tu się uda odkręcić na tym króćcu śrubunku, ale marne szanse. No. I ich oczom ukazał się las. Następna dziura, ale to chyba było je widać ze środka, z zewnątrz znaczy. I tam już też jakieś początki. Ale teraz będzie dużo łatwiej tutaj ogarnąć temat. Na początek coś łatwego na rozgrzewkę. Ten kawałek trzeba wymienić, bo jest, już go nie ma i w środku coś tam kwitnie. Trzeba będzie się dostać do środka. A w środku w miarę ładnie, także nie będziemy tam nic pchać. Pójdzie potem konserwacja przez tą dziurę. Blaszka dorobiona. Tu dziura wywiercona, bo fabrycznie to było nitowane. Tu ktoś też coś spawywał trochę, widać było.
I zaraz pierwsze spawy. No dobry początek tygodnia. Tak to wygląda po pierwszym szlifie. Wstępnym takim. Jeszcze widać, że tutaj mi odprysnęło. Tutaj trzeba poprawić takie miejsce, że tutaj mała dziurka będzie się lała woda i będzie gniło. Także tu musi być szczelnie. Na tej linii fabrycznie nie było spawu, ale tak jak tutaj, to jest chyba fabryczny, to nie jest poprawiany. Tu się też dzygnie troszkę, żeby się trzymało. I pierwsza łata wstawiona. Tak to wygląda. Pójdzie na to gruba warstwa jakichś zabezpieczeń, podkładów, bitumenu, także nie ma co się spuszczać nad spawami. Zresztą czyścić spawów też nie ma sensu, one mają trzymać. To nie jest jakiś błotnik, zewnętrzna część, że musi być na lustro, bez progu, bez niczego. To będzie jeszcze wypiaskowane przed tym, także wszystkie te zakamary, co tam zostało, trochę syfu to wyjdzie. I tak pierwszy spaw położony.